Sweater weather almost, maybe it's here. I don't know, my pumpkin spice, is it real? Boots, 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 all the
Wróciłam. Słuchajcie, mamy ten sam dzień, co nagrywałam wczoraj, ale już jestem po zajęciach, widzieliście. Dzisiaj były tak słodkie psiaki na zajęciach, że po prostu szok. Pierwszy raz w ogóle miałam do czynienia ze szczeniakami dogami, ale one wyglądały jak takie małe potwory, sami widzieliście, no turbo słodkie. Jedna ich taka łapka to była większa od mojego Maxa. W każdym razie, jesteśmy z powrotem, już się umyłam i zakręciłam włosy, bo podczas mycia trochę mi się zamoczyły, więc musiałam je zrobić na nowo. Well, ogarniamy się na randkę. Nagrywam teraz oczywiście ze sztucznym światłem. Nienawidzę tego. Uwielbiam światło dzienne, no ale jest wieczór, więc co, co ja mogę zrobić? Płatki pod oczy od Kimoko bardzo lubię i też właśnie Dominika mi mówiła o maseczce z Kimoko, a ja też już kiedyś wam ją polecałam w sumie. Super są te maseczki, one są w Rossmannie i są troszeczkę tańsze od Biodance, więc jeżeli szukacie takiego tańszego zamiennika, albo gdy akurat nie ma Biodance na promce, albo po prostu, żeby sobie wypróbować, bo też są mega super, no to te hydrożelowe maski z Kimoko mega spoko. Bardzo sporo z Was pisze do mnie i na Instagramie, i też tutaj w komentarzach, i to jest takie urocze, ej serio, na temat moich włosów, także bardzo dziękuję jeszcze raz i serio, to już jest ostatnie takie bardzo mówienie o moich włosach, ponieważ i tak będę o nich mówić, bo oczywiście teraz te vlogi będą polegały na tym, żeby je jakoś odratować, więc będziecie mi świadkami, jak ja tutaj funkcjonuję. Na całe szczęście, no prostownica się spaliła, więc nie będziemy jej używać. Po prostu Bóg musiał mi to zesłać, nie? Bo inaczej to bym ją używała, więc to musiało się wydarzyć. Ostatnio jedna z Was pytała mnie w ogóle, gdzie kupuję takie różne wstążki, kokardki do moich włosów, bo też macie cienkie włosy. I jeżeli chodzi o te wstążeczki, pamiętam, że swego czasu kupiłam sobie i różowe, i czarne, i mam je. Tylko te czarne obcięłam na troszeczkę krótsze, żeby sobie tak z boku spinać, jak miałam te krótsze włosy. No to ja te wstążki kupuję w H and M, ale Kids. Także dział dziecięcy, H and M mają właśnie takie wstążeczki na cienkie włosy, no bo wiadomo, ja mam włosy jak dziecko w takim razie, nie, nie wiem, no w każdym razie tam są takie właśnie słodkie kokardki, więc jak coś, to tam wpadajcie. No a te inne wstążki, no to po prostu mam takie wstążeczki o zwykłe. Tę bardzo lubię, ponieważ to jest wstążka z moich zaręczyn i ona cały czas u mnie jest. No wiadomo, czasami muszę ją przeprasować, jak ją umyję, bo wtedy jest pognieciona. No ale to jest właśnie wstążeczka, która była w moim pierścionku zaręczynowym, więc jak sobie otwierałam, no to właśnie one tam były. Jeszcze jedną miałam i zatrzymałam je na pamiątkę i sobie je teraz we włosy wplatam, także cute.
Golden leaves fall. I recall the taste of pumpkin spice. Everything nice. The scent of wood smoke, sunsets early and the wind blows. Mm. Sweater weather heart, sweater weather heart. Is it the end or just the start? Sweater weather heart. Ooh, ah, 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 ah.
Wczoraj wieczorem już nic nie udało mi się za bardzo nagrać. Powrzucam Wam przebitki, bo spędziliśmy cudowny wieczór, ale też nie miałam totalnie ochoty, żeby wyciągać kamerę, wiecie, ja wolałam ten czas spędzić sobie z moim mężem przyjemnie. No a dzisiaj stwierdziłam, że Wam po prostu opowiem. Byliśmy na Restaurant Week i w sumie pierwszy raz, nigdy wcześniej jakoś nie było nam po drodze, żeby skorzystać z tych ofert. To chyba jest raz w roku, z tego co się orientuję, i ekstra jest to sprawa, bo można sobie popróbować naprawdę super takich miejscówek, które normalnie kosztują dość sporo, a tak to cena jest bardzo okej. Wkleję Wam nazwę miejsca, w którym byliśmy wczoraj, bo naprawdę ej, mega polecam. Było tak super, jeżeli chodzi o klimat, o jedzenie, w ogóle byłam zachwycona, poważnie. No i porcje były idealne dla mnie, może dla co niektórych były trochę za małe, ale u mnie było tak wszystko idealnie. Deseru nawet nie zjadłam, więc oddałam go Michałowi, ale nagrałam, także są przebitki. No bo naprawdę wyglądało to fantastycznie, chociaż ten deser był dla mnie zbyt słodki, no ale wiadomo, ja jak jest coś takiego właśnie słodkiego, to często jest to dla mnie zbyt słodkie i nie jestem w stanie tego zjeść, bo aż mi to nie smakuje. No, także jeżeli chodzi o deser, to go nie zjadłam, ale tak, przystawkę i danie główne. Mm. I były to też totalnie moje smaki. Michał powiedział, że mam sobie wybrać, jakie miejsce chcę i jakie menu, bo on się dostosuje i też chętnie spróbuje czegoś nowego. No więc wybrałam sałatkę z krewetkami, awokado, coś w tym stylu, więc no wiadomo, było pyszne. A na danie główne była ośmiornica z ziemniaczkami i oliwkami, no mega smaczne. I nawet stwierdziłam, że mogłabym coś takiego, posta- oczywiście, że tego nie odtworzę, ale coś w tym stylu odtworzyć w domu. Mega Wam polecam, jak będziecie w Warszawie, żeby tak poczuć totalnie klimat Warszawy, też takiej ze strony miasta, bo wiecie, że ja jestem bardziej z tej strony parków i uwielbiam Warszawę spokojną, pełną zieleni, tak, Łazienki Królewskie to jest moja Warszawa, taką jaką ja lubię i nie za bardzo lubię takiej Warszawy miastowej, z tej strony. No to nie jest mój styl, to nie jest mój vibe i taki nocny klimat Warszawy nie przemawia do mnie, jest zbyt dużo bodźców, ale raz na jakiś czas jest całkiem spoko się wybrać i poczuć też taki klimacik, więc jeżeli lubicie takie klimaty bardziej luksusowe, no to polecam, polecam, bo fajnie sobie skorzystać z takich ofert, no i też fajnie doświadczyć takiego miejsca, gdzie widać właśnie całe miasto, widok na Pałac Kultury i ogólnie, wiecie, z wysokości, także... Więc tak wyglądał wczorajszy dzień. Pierwsza połowa sportowa, pilatesowa, druga połowa bardziej <laughs> luksusowa. W ogóle dzień pełen kontrastu, ale ekstra. Jeszcze nieprzyjemności, które mnie spotkały, to w tej sałatce właśnie z krewetkami niestety był por. Por, cebula, czosnek to są dla mnie zabójcze produkty i ja niestety tego pora zjadłam. Nie wiem ile, bo to było naprawdę tak, że nie dało się tego zauważyć. I dopiero odczułam to w domu, jak już wróciliśmy, tak zaczął mnie boleć brzuch, że myślałam, że po prostu, wiecie, no było mi trochę przykro, bo mówię znowu to samo, <laughs> dlaczego się to dzieje? No ale to był taki chwilowy ból, poszłam spać i już jest wszystko dobrze, także to był, y, winowajcą był por. Tak mi się przynajmniej wydaje, bo nic innego nie było tam takiego, co mogłabym wyczuć, że mi nie służy. No, także co do pora, nie polubimy się, mój drogi, mimo że jesteś całkiem smaczny, no to nope. Po weekendzie wracamy do życia i mamy poniedziałek, także jedziemy na zakupy, ponieważ w lodówce pustka. Pustka totalna. Zobaczymy, dzisiaj jest też taki ponury dzień, zimny, chłodny, już jest naprawdę tak zimno na zewnątrz, że ja po prostu już czuję klimat zimy, nie wiem o co chodzi, ale już mi się zaczynają pojawiać takie rolki właśnie z grudnia i świąteczny czas i ja już po prostu czuję święta, ale to jest okej, mamy listopad, w listopadzie już zaczyna się małe szaleństwo.
Jest tak zimno dzisiaj i strasznie wieje wiatr, także dobrze, że założyłam tę zimową kurtkę. Byłam w piekarni, kupiłam dwa bajgle.
Bierzemy barszcz. Najlepsza. Ej, biorę, bo ostatnio miałam ochotę i stwierdziłam, że powinnam mieć to zawsze w szafce na czarną godzinę. Haul spożywczy. Sporo rzeczy już wypakowałam, ponieważ nie włączyłam mikrofonu, więc nagrałam, ale stwierdziłam, że okej, nagrajmy jeszcze raz, <laughs> także let's go. No i co? Zakupiłam rzodkiewkę, żeby robić sobie bajgle albo kanapki z rzodkiewką. Do rzodkiewki oczywiście potrzebny jest twarożek, więc wzięłam ten Almette lekki, mam jeszcze twaróg w lodówce i sobie je połączę razem, do tego rzodkiewka, bajgel. Mm. Płatki błyskawiczne Ocelio, uwielbiam je i ja jakoś tak przyzwyczaiłam się do tych płatków bezglutenowych i o wiele lepiej je trawię, więc przy nich zostaję. Póki co
bo mi lepiej służą i staram się po prostu nie przesadzać z tym glutenem. Jem gluten, ale w takich dozwolonych ilościach, że czuję się po tym dobrze. Kefir must have w lodówce, zawsze powinien być. Ser do makaronu. I a propos makaronu, to dorwałam taki super jakiś bio makaron z mąki pełnoziarnistej. Bardzo mnie zaintrygował ten produkt, jeszcze tych nie jadłam, więc będziemy próbować. No i do tego oczywiście mutti, czyli passata, która jest najlepsza, także mogę być twarzą. I słuchajcie, ona ma w sobie już całe liście bazylii i ma naprawdę super skład. Kolejny produkt to dżem i ten dżem tak samo jest taki bardzo tradycyjny. On jest w ogóle słodzony sokiem jabłkowym i sokiem daktylowym. Także bardzo fajny skład. To, co ja ostatnio uwielbiam, to granole z samego rana i muszę w ogóle dzisiaj jeszcze zrobić granolę. Uwielbiam granolę, skyr i do tego właśnie dżem truskawkowy. Jam. Wzięłam barszcz, to też ze względu na Michała, bo on lubi właśnie barszcz, także wzięłam mu uszka i barszcz. I dla siebie wzięłam dwa mleka roślinne. Rzadko teraz piję mleka roślinne, ale czasami najdzie mnie ochota, więc stwierdziłam, że lepiej, żeby były w szafce, bo później jak mam ochotę, to ich nie ma. No i jest smuteczek, więc wzięłam, niech sobie tam leżą na czarną godzinę, kiedy mi się ich zapragnie. O, i wzięłam takie oliwki, nie wiem, czy będą smaczne, ale stwierdziłam, że spróbujemy. Woda kokosowa była na promce, więc też wzięłam, bo uwielbiam wodę kokosową i szczególnie jak jestem teraz odwodniona po raz kolejny, to wzięłam wodę kokosową i jeszcze sobie wzięłam to Oshee. Czytałam z czatem G P T, bo ja, <laughs> ja w ogóle jestem taka, że wysyłam mu zdjęcia różnych produktów i mówię mu moje wymagania i który produkt jest najlepszy i stwierdził, że ten jest najlepszy z wszystkich Oshee, które mu wysłałam, bo ma najmniej cukru i ogólnie jest najbardziej nawadniający organizm i ma najwięcej witamin, także jak coś, to polecanko. Mój czat G P T. Skyr. I ten skyr uważam, że jest najlepszy, najsmaczniejszy. Ma też najwięcej gramów, najmniej w sumie kalorii z wszystkich i jest najsmaczniejszy. I serio, ma też dużo białka. Nie wiem, to jest najlepszy skyr moim zdaniem. Dajcie znać, jeżeli macie jakiś inny ulubiony. Pasta do zębów, bo tu już mamy Rossmann. No i w ogóle kupiłam sobie w Rossmannie do wypróbowania te mini maseczki, bo teraz były chyba na promce i wszyscy je polecają, więc ja nigdy ich w sumie nie próbowałam, więc wzięłam i zobaczymy, jak będzie. Wzięłam jeszcze jajka i to już w sumie wszystko na dziś. Tak, także wszystko teraz pakuję do lodówki.
Sweater weather almost, maybe it's here. I don't know, my pumpkin spice, is it real? Boots, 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 all the leaves, all the leaves brown. First day of fall, is that a thing?
I kolejna granola z airfryera gotowa. Powiem Wam, że naprawdę super ona smakuje, właśnie zrobiona w tym urządzeniu, bo nie jest taka zbyt twarda i naprawdę mega się przekonałam. Tym razem zrobiłam wersję totalnie czekoladową, bo jeszcze dodałam kakao na sam koniec, ale polecam je dodać na samym początku, jak mieszamy banan z oliwą z oliwek, to wtedy jeszcze kakao i wtedy wszystko pięknie się połączy. Ja po prostu w ostatnim momencie stwierdziłam, że chciałabym mieć czekoladową. No i pięknie pachnie w całym mieszkaniu teraz bananowo-czekoladową granolą. Są tu też orzechy, kawałki czekolady, także i jem. Dajcie znać, czy próbowaliście jeszcze jakieś inne przepisy właśnie na granulę w airfryerze, bo ta jest póki co moją ulubioną. Zrobiłam właśnie bajgla na wzór z być może, ale ulepszona wersja. I prezentuje się to tak. Mamy bajgel z twarożkiem. Zmieszałam właśnie twarożek z almette, tak żeby to miało bardzo fajniejszą kremową teksturę. Jajko, awokado, szpinak, rzodkiewka. I yum. Ten być może był trochę cieplejszy, więc może powinnam go jeszcze trochę podgrzać. Do przemyślenia <laughs> następnym razem. A z Wami, słuchajcie, się żegnam, bo muszę wrzucić jeszcze ten vlog dzisiaj na kanał. Także zgrywam pliki, zabieram się do montażu. Buziaki, ciao, ciao, widzimy się w kolejnych vlogach.